Zaczynamy od prawdziwej gwiazdy domowego zacisza, Cavalier King Charles Spaniela. To pies, który wydaje się być stworzony do życia w królewskich pałacach i objęciach dam dworu, a jednocześnie zachowuje w sobie cudowną, beztroską radość życia. Ta urocza rasa, której korzenie sięgają szesnastego wieku i dworu angielskich monarchów, jest ucieleśnieniem elegancji i łagodności. Na pierwszy rzut oka Cavalier zachwyca swoją urodą. Małe, delikatne ciało, duża, okrągła głowa z długimi, mocno owłosionymi uszami, które opadają wzdłuż policzków. Jego oczy są duże, ciemne i pełne ciepła, nadając mu wyraz wiecznej, szczenięcej niewinności. Sierść jest długa, jedwabista i lekko falująca, występująca w czterech klasycznych umaszczeniach: Blenheim, Tricolor, Black and Tan oraz Ruby. Tym, co jednak najbardziej wyróżnia Cavaliera, jest jego niezwykły temperament. Jest to pies niezwykle przyjazny, łagodny i pozbawiony agresji. Cavalier pragnie przede wszystkim towarzystwa i bliskości ze swoim człowiekiem. Doskonale odnajduje się w roli psa rodzinnego, cierpliwie znosząc zabawy z dziećmi i z łatwością nawiązując kontakty z innymi zwierzętami domowymi. Jego adaptacja jest legendarna, czy to w małym mieszkaniu w mieście, czy w domu z ogrodem. Cavalier wszędzie czuje się dobrze, o ile jest blisko swojej ludzkiej rodziny. Mimo swojej delikatnej aparycji, Cavalier nie jest kanapowcem, który tylko leży. Ma w sobie radość życia i potrzebuje umiarkowanej dawki ruchu. Chętnie uczestniczy w spacerach, zabawach z piłką, a nawet w prostych psich sportach. Jest inteligentny i szybko się uczy, co sprawia, że jego szkolenie to prawdziwa przyjemność. Nie jest to pies szczekliwy, co czyni go idealnym sąsiadem w bloku. Pielęgnacja Cavaliera jest stosunkowo prosta, choć jego długa sierść wymaga regularnego szczotkowania, aby zapobiec kołtunom, szczególnie za uszami i na piórach. Należy również dbać o czystość jego uszu i oczu. Cavalier King Charles Spaniel to idealny wybór dla osób, które szukają psa o łagodnym usposobieniu, nieustannym pragnieniu miłości i zdolności adaptacji do różnych warunków życia. To prawdziwy towarzysz na każdą okazję, który wniesie do domu mnóstwo ciepła, spokoju i niewymuszonej.